Trollowałem dziesięciu graczy Brawl Stars. Cały film już w tą niedzielę o godzinie dziewiątej. Wszystko, co musisz wiedzieć o nowym zadymiarzu Lumi w Brawl Stars. Pamiętaj o łapce do góry i subskrypcji. Zacznijmy od jej opisu. Lumi jest zagrzałą fanką metalu oraz utalentowaną perkusistką, która zamieniła swoje pałeczki na Morgensterny, kiedy dostała pracę w Star Parku. Kontroluje żywioły lodu i ognia, co dobrze pasuje do jej nieśmiałego charakteru oraz płomiennej pasji do muzyki. Więc z tego tutaj wiemy, że bardzo, jest bardzo wielką fanką metalu oraz utalentowaną perkusistką. No i e, co dobrze jej pasuje, jej, no to jest nieśmiała i e, no bardzo po prostu lubi też e, muzykę. Więc no to od niej wiemy e, właśnie i to jest jej cały jakby opis, bo pamiętajcie, że Lumi to jest postać, która jest dziewczyną. A więc teraz powiedzmy sobie o jej ataku. Więc Lumi rzuca swoją maczugą, która zadaje obrażenia wrogom, lecąc do przodu. Czyli po prostu ona rzuca swoją maczugą, która y, zadaje obrażenia i leci do przodu. Jej atak nie przeładowuje się jak u normalnych brawlerów, ponieważ ma dwa oddzielone sloty na amunicję, co pozwala na y, niezależne używanie każdej maczugi po użyciu obu amunicji. Czyli jeśli użyjecie dwóch amunicji, to od razu będziecie mogli kolejny, tak? O to chodzi chyba. Więc po użyciu obu amunicji będzie miała tylko jeden slot. Aha! Czyli jeśli e, po prostu użyjecie dwie amunicje, to będzie miała jeden. Jak użyjecie jeden, to będzie miała dwa. E, więc tak to właśnie wygląda. I nazywa się e, ten atak Dzień Dobry Gwiazdo. Więc mamy atak już omówiony. Teraz przechodzimy do ulta, do super ataku właśnie te, tej brawlerki. Tak naprawdę, no nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, no ale przechodzimy do teraz super ataku. Super atak nazywa się Blast Beat. Lumi tworzy trzy eksplodacje kołowe w szyb, szybkiej kolejności. Czyli trzy eksplodacje, czyli takie koło po prostu w szybkiej kolejności, że po prostu szybko te trzy tworzy, a każda z nich zadaje obrażenia. W zależności od rozmiaru eksplodacji. Pierwsza eksplodacja jest najmniejsza i zadaje najmniej obrażeń, podczas gdy trzecia naj, największa i zadaje najwięcej obrażeń. Ponadto wrogowie trafieni, trafieni trzecią eksplodacją będą mieli ogłuszony ruch na jedną sekundę. Czyli po prostu Lumi tworzy tak jakby takie ringo, którym rzuca, no i ma jakby trzy, no trzy razy nim rzuca, naj, pierwsze najmniej obrażeń i na końcu to na, będzie najwięcej obrażeń. A teraz przejdziemy sobie do gadżetu. A więc pierwszy gadżet po aktywacji. Bu, buławy, co Lumi tworzy na ziemi lodowaty, śliski obszar, podobny do Super Lu.
Każdy wrog, wróg, który zamieni kierunek poruszając się po nim, będzie miał trudności manewrowaniem, czyli po prostu, e, no tak jak Lu, nie? No tak jak Lu. Nie wpływa to na Lumi ani na sojuszników. Śliski obszar zadaje również niewielkie obrażenia co sekundę wrogom, którzy się z nim znajdują, uniemożliwiając pasywne leczenie. Ten gadżet zmniejsza prędkość pocisku jej głównego ataku, czyli po prostu tak jak Lu ma, no po prostu jak Lu super atak, czyli po prostu no spowalnia wrogów, jeśli idą, no to będą mieli trudności z chodzeniem, ale zadaje mało obrażeń. Drugi gadżet to wewnętrzne płomienie. Po aktywacji maczugi Lumi pozostawiają na ziemi płonący obszar, który trwa trzy przecinek dziewięć sekundy. Obrażenia mogą zostać zadane cztery razy, jeśli wróg pozostanie na tym samym obszarze. Jeśli jednak maczugi zostaną umieszczone jedna nad drugą, obrażenia nie będą się kumulować. Czyli po prostu po aktywacji ataku Lumiego yy, będą, i będą pozostawiały na ziemi taki płonący po prostu obszar, który będą yy, po prostu zadawać obrażenia. No a jeśli podstawimy jedno nad drugą, jakby, no to po prostu będzie zadawać, nie będą się kumulować, czyli będzie zadawać mniej obrażeń. Przechodzimy do Star Powerów, a dokładniej czterdzieści dwa procent spalonych. Lumi Super pozostawia na ziemi płonący obszar, który trwa cztery sekundy przy każdej eksplodacji. Zadaje dwadzieścia obrażeń od eksplodacji i może trafić cztery razy, jeśli wróg pozostanie na tym samym obszarze. A więc ten ult y, Lumiego, no to Ringo, co wam mówiłem, no to one po prostu pozostawia na ziemi płonący obszar, który trwa cztery sekundy. Więc jeśli rzucicie tego ulta, czyli taki to Ringo właśnie, to na ziemi powstaje płonący obszar, który właśnie trwa cztery sekundy przy każdej eksplodacji. Zadaje dwadzieścia procent obrażeń od eksplodacji i może trafić cztery razy, czyli może trafić po prostu w to cztery razy. Jeśli wróg pozostaje na tym samym obszarze, nie? No bo oczywiście no musi zostać na tym samym obszarze. Okej, przechodzimy do Star Powera numer dwa. A więc mamy Star Power numer dwa, połowa czasu. Kiedy główny atak Lumi, gdy leci w jej stronę, traf, wro, trafi wroga, zostanie on spowolniony na dwie sekundy. Czyli po prostu ten atak główny Lumiego, gdy leci w, w stronę jakby y, stronę Lumiego, to trafia wroga, y, który zostanie spowolniony na dwie sekundy. A więc to były wszystkie gadżety, ataki, super ataki, no i no gadżety i star powery. Moja ocena ogólnie tego wszystkiego to takie solidne osiem i pół na dziesięć. Teraz przechodzimy do tytułu. A więc tytuł brzmi następująco. Headbanger. To jest właśnie jego tytuł, Headbanger.
No i no tak, no okej jest, ale mi się wydaje, że będzie on po polsku, bo e, no tam na tej takiej stronie pisało po polsku, że to znaczy głupek dokładnie, więc no nie wiem, jak to będzie w Brawl Stars. Ale to było na tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pa, pa! Trollowałem dziesięciu graczy Brawl Stars. Cały film już w tą niedzielę o godzinie dziewiątej.